Cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony Konti w materiale z Hero Siege dwa zero, otwartej bety, która jest dostępna od bodajże piątku jedenastego, o ile dobrze się orientuję, chyba jakoś tak w piątek jedenastego ruszyła ta beta. No i chciałem tam wam pokazać mniej więcej, jak wygląda obecnie ta beta, co jest zmienione, chociaż powiem szczerze, jakoś wiele nie grałem w Hero Siege'a, ale na pewno na pierwszy rzut oka, jak widzicie, interfejs dosyć mocno uległ zmianie. Jeżeli graliście w H S A wcześniej, to dość mocno to zosta-, zostało zmienione. System potek, system skilli, inventory, cały ekwipunek się całkowicie zmienił. Tutaj mamy wydzielone miejsce na, na czarmy. Jeżeli chodzi o relikty, to mamy cztery sloty, które nam nie znikają, jak zginiemy. Tutaj mamy slot na y, dodatkowy relikt, y, taki aktywny, y, czy, czy, czy zwał jak zwał. I co? No i tak to mniej więcej wygląda. Usunięte zostały kryształy, te, za które był handel robiony. Sobie, o, sprzedałem dwa itemy przy okazji. Może to, uuu, trzysta tysięcy. Dobrze, dobry początek. Sprzedałem tarczę za trzysta tysięcy oraz kolejny jakiś itemek za trzydzieści tysięcy. Także dobry początek materiału. Sprzedałem się dwa itemki, więc mam trochę kasy, także nice. Co jeszcze się zmieniło? Ciężko mi się wypowiedzieć, bo tak jak wspomniałem, dawno nie grałem. Jak chcecie, możecie sobie porównać materiały z serii, którą nagrywałem, no nie wiem, z dwa lata temu. Jak to wtedy wyglądało, a jak wygląda teraz. Ja w takim luźnym materiale sobie tutaj zrobię wypad do wieży w celu sfarmienia jakiejś runki. I zobaczymy, nie wiem, sobie też zobaczcie po prostu, jak ten od strony gameplayowej wygląda to. Myślę, że osoby, które trochę więcej czasu spędziły w Hero Siege'u, to na pewno wiedzą, jak to wygląda, bo pewnie już sobie testowały tę betę. Powiem szczerze, mi się gra na ten moment mega dobrze. Dużo ludzi narzeka, że gra strasznie zwolniła. Eee, że nie ma już takiego zum zum jeb, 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 wszystko kurde na jeden przycisk mychy i pięć skilli naraz się odpala i wy sobie tylko biegniecie. Dużo ludzi na to narzeka. Ja, ja osobiście, tak jak mówię, bardzo dużo nie grałem za wiele. Bardzo dużo nie grałem za wiele. Nie grałem za wiele w Hero Siege'a, więc ciężko mi się wypowiedzieć, ale powiem szczerze, jak gdzieś tam natrafiłem na jakiś stream czy coś z H S A, to, to oczopląsu można było dostać, nie, nie, nie ukrywam. Eee, I dla mnie to jest duży plus, że gra spowolniła. Zobaczymy, jak będzie w endgame'ie, bo jeszcze nie dotarłem, dopiero jestem na koszmarze. Eee, I do trzeciego aktu na koszmarze dotarłem, więc, yy, więc jeszcze kawałeczek przede mną. Plus też nie mam tego najnowszego dodatku, którego nazwy w tym momencie nie pamiętam. Jak wejdę w sklep, to wam powiem, jak się nazywa. Gates of Valhalla, tego też nie posiadam, to dodatku, więc tam jest dodatkowy akt z tego, co czytałem. E, poczekam jeszcze na jakąś promocję i się e, pewnie w niego zaopatrzę również, żeby zobaczyć ten nowy akt. No i tam jest nowa klasa Jotuna i jakieś e, nowe dungeony też dostępne w tym pakiecie. Ponoć na promocji można bardzo tanio dostać cały zestaw D L C-ków i tak dalej, więc poczekamy, może się jakaś pojawi. U, Naga S K trzy gniazda. To może być w cenie ta baza. sześćdziesiąt cztery, zobaczymy. Jednoręczna siekierka. Dobra, jest Black Tower. No oczywiście nawiązanie do wieży z Diablo dwa, nie? W której mamy orlicę. Nie orlicę, tylko hrabinę. Zawsze mi się te dwie babki mylą. Orlica z hrabiną. Mamy hrabinę, na którą się łazi farmić runy. Eee, Okej. Tak więc to jest dokładnie to samo. Można tutaj runki farmić w tej lokacji, w tej wieży. Jest strażnik odpowiadający właśnie hrabinie, który dropi nam runki, więc no standard. Jak lubiliście dropić runki w wieży w Diablo, tak tutaj pewnie też wam się to spodoba. Pierwsza sprawa jeszcze, pisałem to już na karcie społeczności, bo często na Twitchu, na streamach pada pytanie, jak do tej bety się dostać. Musicie wejść sobie w właściwości gry na Steam, prawym na grę właściwości, tam jest zakładka beta, no i tam wybrać beta branch, to się chyba nazywa, i macie Hero Siege dwa zero i tyle. Po prostu wam się aktualizacja pobierze, bo jeżeli ktoś chce, to możecie grać na starym Hero Siege'u, jeżeli chcecie potestować betę, to musicie mieć właśnie odpalony ten beta branch, no i wtedy wam się pobiera tam, nie wiem, około półtorej giga, może nawet mniej i dostajecie e, wejście na betę i możecie sobie testować. Powiem szczerze, tak jak mówię, mnie na ten moment mega wkręciła gierka i od kilku dni bardzo często właśnie e, się zagrywam. Po kilka godzin dziennie na streamach. Teraz akurat urlop miałem, kończy mi się niestety w dniu dzisiejszym, więc e, będzie trochę mniej czasu, ale no ostatnie dni od piątku to było bardzo dużo tego Hero Siege'a. Z racji, że gry nie znam za wiele, to, to szło to sobie swoim tempem, na spokojnie. Bo ludzie endgame setne levele pewnie mają, już te mastery wbijają. Eee, no ale tutaj mówię, wiadomo, jak się grę zna, to wie, co się robić, wie się co robić i idzie zdecydowanie szybciej. Ja gry nie znam, zwłaszcza teraz jak się coś pozmieniało trochę, e, więc y, można rzec, że sobie ją poznaję. Także tutaj chciałem wam po prostu tę betę pokazać, jak ona wygląda. O, nie mam kluczy? Serio? Laleczki. Skończyły mi się klucze, to ładnie. Trzeba kupić w mieście. Nawet od razu to chyba zrobię. Vendor jest, vendor jest blisko, więc Troszkę klucz dobrze, wpadł trochę hajsu, będzie można poszukać na markecie jakichś przedmiotów, albo run, albo coś. Więc gites. Nie spodziewałem się, że ta tarcza się sprzeda za trzysta koła, szczerze mówiąc. Chociaż w sumie to nie wiem, czy ta tarcza, nie przypominam sobie, że coś innego wystawił też za trzysta k, chyba że właśnie jakąś bazę może wystawiłem za trzysta tysięcy i poszła. Musiałbym sprawdzić na rynku. Bo Satanic Shield mi poleciał jakiś taki, nie wiem, piętnasty czy tam któryś level. To jest, nie było go na markecie w ogóle, więc wystawiłem za trzysta tysięcy, ale czy to on poszedł, to już jest kwestia sporna. Póki nie zobaczę na rynek, to się nie dowiem. Stwierdziłem, że sobie zagram łucznikiem, więc wziąłem Marksmana, jakbyście się pytali, co to za klasa. Eee, no i później się dowiedziałem, że Marksman jest y, klasą tieru S, czyli dość, y, dość wysoką, dość wysoko ocenianą i silną. Ale no, nie, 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 nie ma co. Enchanted Staff, jedno gniazdko. Jednogniazdowy staff raczej nie będzie nic wart. Laleczki są straszne. No, zresztą kto kurde grał w Diablo dwa, to wie, jakie laleczki potrafią być irytujące. Blade Talony, trzy gniazda, klasa A. Klasa A, czterdziesty level. No, może się sprzeda, zobaczymy. Na pewno w cenie są właśnie itemki z socketami, bo do Worldów. No, Platinum Broadsword of Volcano, cztery gniazda, klasa A. Nothing special. Halo. No, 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 no. Decaying, Decaying Marksman. No i to jest ten, nie, to nie jest ten strażnik, on będzie ciutkę wyżej. O, to jest Commander Albert, to jest ten odpowiednik hrabiny i z niego dropią po prostu runki F. No, nie za bardzo. No ale wiadomo, kto na hrabinę chodził, to wie, ile trzeba się obiegać, żeby coś fajnego spadło. I tak to mniej więcej wygląda. Tutaj nie będę się jakoś specjalnie yy, rozkręcał z tym, bo tylko chciałem wam taki luźny gameplay krótki pokazać, jak to wygląda. Jeszcze rzucę okiem szybko sobie na ten market, co to się sprzedało. O, widzę, że już weszła aktualizacja jakaś marketu, bo wygląda on inaczej. Jeszcze wczoraj jak grałem, on wyglądał inaczej i faktycznie przed odpaleniem gry e, <laughs> pojawia, pojawiła mi się jakaś aktualizacja. Jednak tarcza zeszła, bo była na samej górze. E, I no, już jakiś update był. Może będzie dało się szukać e, run teraz po nazwie. Del? Nie, dalej się nie da. No nic, czekamy. Filter, typ, runa.
No, ale niestety nie da się e, szukać run po nazwach, jeszcze po filtrowaniu, szkoda. Ale no widzicie, jednak ta beta jest cały czas też aktualizowana, bo jak widać, tak jak mówię, no już, już się zmienił ten e, wygląd tego marketu, to co było wczoraj. Tak więc, no, także jest fajnie, że cały czas coś się dzieje. Dobra, to to by było na tyle z mojej strony w tym materiale. Krótki materiał w porównaniu do, do serii z Titan Questa, tak więc no, jeżeli macie ochotę zagrać, tak jak mówiłem, prawym na gierkę, na, na liście gier na Steamie właściwości, zakładka beta i w beta branchu wybrać Hero Siege Open Beta dwa zero. Do zobaczenia. Jeżeli Wam się materiał podobał, dajcie łapkę, suba, jeżeli jeszcze nie macie. I widzimy się w kolejnych filmach oraz na Twitchu, na streamach. Trzymajcie się, cześć.